QuickPress to system ułatwiający przechowywanie wybranych produktów amiplay. To prosty i wygodny sposób na utrzymanie czystości i dobrej kondycji akcesoriów przez długi czas. System QuickPress dostępny jest w transporterach oraz wybranych budkach. Specjalnie opracowana konstrukcja z użyciem zamków błyskawicznych, która pozwala szybko i wygodnie rozłożyć oraz ponownie przygotować do użycia produkt. To świetny sposób na zaoszczędzenie miejsca podczas przechowywania lub transportu. Ułatwia to także nieskrępowany dostęp do wnętrza.
You can't seem to find the meaning to life. I think it's hiding behind.
QuickPress to rozwiązanie, które daje użytkownikowi możliwość wygodnego rozkładania i składania produktów. Nieograniczony dostęp do wnętrza pomaga w utrzymaniu higieny.
There's no need to wait, just jump over the gate and start running.